W tym filmie zagram w Hearts of Iron 3 i no to nie jest Hearts of Iron 4, więc tutaj ta gra wygląda dziwnie. Ja w tym filmie zagram jako Niemcy i postaram się coś tutaj ugrać. Tylko który mamy rok? 1936, okej, dobra, to ja wychodzę, bo ja chciałem sobie 1939 odpalić. A tu jest ogólnie dużo scenariuszy, jest nawet coś takiego jak Götterdämmerung. Są tutaj z różnych momentów, ale ja w tym filmie zagram na scenariuszu Blitzkrieg, jako Niemcy. I dobra, i co tu się robi? Country at War, okej. O kurde, co to? To może więcej na research? O, na research, okej. Chociaż nie aż tyle. Dobra, niech będzie coś takiego. Dobra, ja tego nie ogarnę. Dyplomacja, produkcja, industry, okej. I możemy zacząć taką produkcję, ale nie wiem, o co tutaj pływa nawet. Tu nie ma żadnych broni, ciekawe. O, dobra, tego nie ogarnę. Ale tu są te różnorakie partie. Ej, mało poparcia mamy w kraju. Co się... Aha, dobra, tego nie ogarnę. Tego też i tego też w sumie nie ogarnę. Ale mamy państwo w wojnie. Mamy tutaj armię. Tutaj chyba nie ma czegoś takiego jak... No, tu nie ma czegoś takiego jak linia frontu. Muszę samodzielnie to wszystko podbijać i śmiechu warte. Dobra, wyprowadźmy jakieś ataki na tą Polskę. Kurde, tutaj strzałkami się tako przesuwa? I albo kursorem. To nie ma WASD, ta kamera wygląda tragicznie. No a to jest stara gra, więc w sumie nie ma co się dziwić. Dobra, jakiekolwiek ataki. Chwila, tu bym zrobił jakieś okrążenie. O, czy ten czas leci? Kliknąłem spację. Okej, i czas leci. Okej, jakieś bitwy robię. Tu można by było w sumie jeszcze zaatakować. Tu ma jakąś armię. Niech wszystko wszędzie atakuje, albo nie, chwila. Ty zaatakujesz tutaj. Ty, oni mnie też atakują. Ej, to ta wojna z Polską będzie tutaj trudna z tego, co widzę. No ale jakoś sobie chyba poradzę. Okej, pierwsze przełamanie. I teraz szybko tutaj. Bo ja chcę tu okrążenie zrobić, a ty przeatakuj jakoś. Czemu ty nie możesz tu zaatakować? Gostek tutaj. Dobra, tego nie ogarnę. Dobra, to będzie trudna gra. Jakieś dziwne dźwięki są w tej grze, takie, do których nie jestem przyzwyczajony. Czemu ty tu nie idziesz? Jak prowincja stracona? Ej, oni mnie przepchnęli tutaj. Halo. Dobra, to będzie patologia. Aha, ja się tu wycofuję, dobra, to poczekam, aż się wycofam i przeatakuję po prostu. Bo tutaj naprawdę z Polską mogą być problemy. Okej, co się stało? I tu może być pierwsze okrążenie zaraz. Gostek, atakuj. Dobra, ten gostek chyba atakuje. Ej, dobra, to będzie patologia. Okej, kolejną prowincję przejąłem. Tu może być serio jakieś fajne okrążenie zaraz, tylko żeby to jeszcze ogarnąć. Tu się chyba nie ma co martwić, co nie? Tu się chyba nie ma co martwić na tej Francji. A tu z Polską będą ogólnie problemy. Da się to jeszcze szybciej dać? Da się! O, teraz to leci normalnie. Ale, oj, okrążyli mnie. Okej, już nie. No halo, dobra, ej, może ten poprzedni czas był lepszy? Jak to tak wolniej leciało? Dobra. Okej, coś się udało. Teraz tutaj, jakby mi się udało to wszystko tu okrążyć, to by było mocno. Też nie będę tu za bardzo przesuwał kamerą, bo one tu naprawdę dziwnie działa. Nie podoba mi się to w tej grze. Chwila, tu mam jakieś wojsko, to trzeba to przesłać. Gostek, idź tu. Gostek, okej, coś się... Jakieś rzeczy się stały, okej. Ale mniejsza w tom, na razie mnie interesuje ten front. Tutaj też można coś poatakować, żeby oni nie próbowali coś tutaj robić, jakiś Nieprzyjemnych dla mnie rzeczy. Ej, przepchnęli mnie tutaj, halo. Tutaj, bo tu mnie zaraz mogą okrążyć. Chwila, tu działa ta taktyka. Jak ja ich tu atakuję, to oni chyba nie powinni jakiegoś ataku przeprowadzić na mnie. O, będzie okrążenie. Będzie okrążenie, będzie pierwsze okrążenie. Bitwa o Bydgoszcz, nie obchodzi mnie bitwa o Bydgoszcz. Coś się wydarzyło. Wydarzyło się, jest okrążenie. To teraz to trzeba podobijać. Powinienem sobie z tym poradzić chyba. Okej, niech ten czas leci. Aha, tu nie ma okrążenia. A chwila, tu się przepchnę. Dobra, jesteśmy atakowani, ale nie obchodzi mnie to. Tu już jest okrążenie, świetnie, chwila. To jakoś lotnictwo działa w tej grze? Tu jest jakieś lotnictwo? Jakieś tutaj ikonki samolotów widziałem. Tu jest na przykład lotnisko. Ale o co z tym chodzi, to nie wiem. Okej, mamy okrążenia. Tylko oni na Królewcu mnie przebijają, halo. Dobra, te dywizje to ja stąd może po prostu wycofam. Niech oni stąd uciekają. I następne... Dobra, już widzę kolejne okrążenie, bo tu chyba... No to jest tylko migrowanie tymi wojskami, więc to trzeba na okrążenia się tutaj bawić. To widzę kolejne okrążenie. O tu? No po prostu, żeby to coś okrążyć. I to tak powoli trzeba będzie niszczyć, ale ta wojna zajmie naprawdę dużo czasu. Już jest 28 września, a ja nawet połowy Polski nie podbiłem. Okej, kolejne okrążenie dobite, świetnie. Ojoj. Ale ty, oni mi też tereny przejmują. Dobra, to będzie patologia. Chwila, tu mam jakąś dywizję, mogę ją przesłać gdziekolwiek. Niech oni tam nie stoją i nie marnują się po prostu. No pa, to oni mieli jakąś ikonkę samolotu tutaj, czyli oni pewnie mają jakieś, nie wiem, dominację powietrzną. Bitwa wieruszków, nie obchodzi mnie ona. Chwila, okej, tutaj się coś dzieje. Oj, tu będzie dużo patologii z tym. Może tak lepiej chyba nie ma chyba co atakować tak od jednego miejsca tutaj. Niech jedna dywizja się ustawi tutaj, druga tutaj. I tak zejdziemy tą jedną polską dywizję od dwóch stron. Kolejna prowincja stracona, śmiechu warte. Czy jak to jest 99, to czy ja tą bitwę teraz wygrywam? Ta, świetnie. Kolejna bitwa wygrana. Ja sobie złączę to całe wojsko. Chwila, trzeba to serio dać już szybciej, bo to już patologia jest, a ja nie mam frontów obstawionych. Prowincja stracona, ale chwila. Ja to zrobię po swojemu. Okej, i teraz szybko tu. Tu jestem też potężnie okrążony. Okej, dobra, wojsko się jakoś samo z siebie rozstawiło nawet. Chwila, tylko ty się ustawisz tu. Chwila, ty tu, ty tu. Okej, ok. Tylko chwila, bo tu jest patologia. Okej. Postaram się może w taki sposób dotrzeć na Warszawę. Tylko muszę ciągle ten enter klikać, bo tu się za dużo rzeczy dzieje. Chwila, i teraz coś takiego. Nie, tutaj nawet tej wojny nie wygram. Ej, śmiechu warte. I zostałem tutaj okrążony. Halo, dobra, spowolnię, spowolnię ten czas. Ale tutaj już Polska jest w stanie się przeciwko mnie na spokojnie bronić. Przecież oni sobie już Lubiniec odbili, Gdańsk, no ej, śmiechu warte. Jest coś takiego jak restart? Bo to już jest patologia, osobiście uważam. Chwila, postaram się jeszcze raz coś tutaj zdziałać. A może na jakimś innym scenariuszu? Chwila, gdzie jest? O, Barbarossa. Barbarossę można spróbować poprowadzić. Jako Niemcy. Kurde, no to będzie patologia. Jeszcze grę mam tylko w jednej słuchawce. Okej, już mam w dwóch, dobra. <clears throat> W ogóle te dźwięki z tej gry są mega głośne. No to jak to ja planuję poprowadzić, jak tu nawet nie ma linii frontu? Nie wiem, coś takiego? Bo To trzeba wyprowadzać, a tu jest system bitwy podobny do Age of History 2. To powinienem tutaj walczyć jak Age of History 2, które jest real time po prostu, a nie, że gra turowa. Okej, i odpalamy to i pauzuję. Chwila. No pa, ej, coś tu leci. Okej, koniec. Spowalniam czas. Kolejne ataki, chociaż oni się dalej idą tutaj bić wszędzie. No to nie, no to musi być na maksa wszystko. A chwila, ten gostek, jak tu atakuje. Ej, zostałem okrążony, no ej, jest patologia. Ta gra to jest jedna wielka patologia po prostu. Dobra, to ja może... A tu mam jakieś dywizje. To niech one tu podejdą. Tu mam też jakąś, niech ona... Chwila, ty możesz wypłynąć? Nie. No to pewnie tu też jakiś jest powalony system desantów, którego nie ogarnę. Ajajaj. No nie, ja tej gry kompletnie nie ogarniam, jeśli ma być 4. Bez linii frontu, bez możliwości ustawiania linii frontu, to tutaj nic nie zdziałam tak naprawdę. Ja nie wiem, jak ludzie mogli w to grać wcześniej, bo w sensie, no nie wiem, te wojny pewnie oni, no dojście pewnie tutaj, to pewnie było 2 godziny rozgrywki. Tak, żeby te, nie, to nawet nie chodzi mi o to, żeby jakoś mocno przesunąć tą linię frontu, tylko po prostu przesuwać ją, to patologia musiała być. Dobrze, że teraz są te linie frontu. Hearts of Iron 4 jest o wiele lepszą grą niż to. To jest oczywiście moje zdanie. Okej, wygrałem bitwę. Chwila, bo tu trzeba odbić swoich i trzeba rozplanować kolejne ataki. Okej, trzeba to szybko ogarnę. Pyk, pyk. Ten gostek gdzie jest? On się wycofuje, śmiechu warte. Okej, rozplanowałem kolejne ataki jakieś. I zobaczymy, jak to pójdzie. No to nawet nie idzie, ja coś na pewno jeszcze robię coś nie tak z tym wojskiem. A jeśli mam być szczery, to kompletnie nie wiem co. Niby trochę ten front przesunąłem, ale no, ej, straciłem Suwałki, no halo. A ciekawe, jak profesjonalny gameplay z tej gry wyglądał kiedyś. Co to jest za dywizja? To chyba nie moja. To Chorwacja. Tu mam... Ile ja tu mam dywizji w ogóle? 9. Dobra. Lwów pod atakiem, no dobra, ale tego ci nie ogarnę. Tu jest za dużo rzeczy do ogarniania w jednym momencie, z tego co widzę, że w jednym momencie musisz za dużo rzeczy ogarniać i za bardzo grę pauzować. Ja po prostu zrobię tak o. Może tak się grało w tą grę kiedyś. Zaznaczam każdą swoją dywizję i klikam na mózg. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niech to leci. No ten front też się przesuwa mega powoli. Ja ciągle trzymam Enter, żeby szybko skipować jakieś tam powiadomienia. Oj, w wielu miejscach już jestem okrążony, ale tutaj jakiś wyłom we froncie jest. Tutaj o. Nawet jakieś ofensywy chyba powoli wychodzą, nieźle. No nie no, front stoi. Ale jak jest odpouzowana na maksa, to też ten front stoi. No nie no, tu nie ma linii frontu, ja nie mam jak tutaj działać cokolwiek. Każdą dywizję z osobna muszę ogarniać, przecież to jest patologia. Dobrze, że teraz możesz sobie lotnictwo podłączyć pod generałów, generałom dać linię frontu i plan ofensywny, żeby oni to sami ogarniali. Ta gra jest o wiele mocniej zautomatyzowana aktualnie do Hearts of Iron 4. Naprawdę fajna gra, Hearts of Iron 4. W porównaniu do tego, przynajmniej dla mnie. Jeśli macie jakieś porady co do tej gry, to napiszcie w komentarzu, też łapka sub, przypominam, wbijcie na serwer Discord, bo tam będzie organizowana wojna widzów. No a tak to ja, no nie no, nic tu nie zdziałam, to zostałem okrążony. Bohaterskie dywizje, ile? Ej, mogę kliknąć? Nie mogę kliknąć. Kliknij! Jedna dywizja, 17 armia okrążona na wschód od Lwowa. Prowincja stracona, no i tu ciągle będę tracił prowincję. Jak w to ludzie grali? Jeszcze mam Hearts of Iron 2, więc jeśli chcecie, to też w to mogę zagrać, ale tam to już ogólnie jest patologia. Mogę zrobić lekkie pokazanie wam, co się dzieje w tamtej grze. I też ta gra, ja wyciszyłem dźwięki z tej gry, bo one są teraz głośne, ale ta gra jest w mega małej rozdzielczości automatycznie uruchamiana. Intro jest mocne, ta gra jest starsza ode mnie, a ta gra, w ogóle te stare gry się ciężko ogarnąć, żeby w ogóle jakoś można było je przechwytywać w OBS-ie. Tu jest intro, całkiem ciekawe, ja wyciszyłem dźwięki z tej gry, bo nie chce mi się już serio tego ustawiać wszystkiego w OBS-ie, żeby mnie jeszcze było dobrze słychać. Ja to pominę. Aha, i mam laga gry, no to nieźle. Aha, bo to mi się... Aha, ja nie skipnąłem tego, tylko... Aha, ja chciałem to skipnąć. Ja chciałem to skipnąć, więc kliknąłem pauzę, a to mi się zapauzowało. Do tego się chyba nie da skipnąć.
Prepare for war. This is the end of the beginning.
Aha, i mi grę skraszowało. No, nie no, to się odpala w rozdzielczości 480 na... Nie, 640 na 480. Ciężko jest ogarnąć, żeby w ogóle taką grę przechwytywać w OBS-ie, bynajmniej dla mnie. No tak z 5-10 minut się musiałem z tym pomęczyć. Więc jeśli chcecie, żebym to nagrał, to napiszcie po prostu. Odpalam to chyba 11 raz. Ta gra nie ma opcji, więc nawet rozdzielczości nie zmienię z tej słabej na Full HD. Chciałem kliknąć Escape, może tam myślałem, że będą jakieś opcje, a to po prostu z gry wyszedłem, nie? A ta cała cutscenka się odpala w innym programie niż Hearts of Iron 2, to jest jakiś tam media player, Bing's Media Player. O, i teraz mnie wyszło z Bing's Media Player i wszedłem do Hearts of Iron 2. I chwila, źle mam scenę w OBS-ie ustawioną. O, jak teraz? Aha, no a jak ja zminimalizuję grę, żeby to ogarnąć jakoś, to nie ustawię tego. Dobra, może jakieś przybliżenie na to po prostu zrobię. Mogę sobie wejść w single player i na przykład 1939, wybieram sobie Niemcy, klikam start. O, aha, bo to jest chyba scenariusz, gdzie tylko Afryka jest, co nie? Jak z tego wyjść? No, tak to wszystko wygląda. View map. Jak mapę tak jakby powiększyć? Ja tu chcę patrzeć. O, jestem w Niemczech, Kolonia, Drezno. Nie da się zoomować i odzoomować mapy. Chyba że jest coś, o czym nie wiem. Ok, atak. To jakoś więcej opcji. Tu jest jakiś atak, support atak, support defense. Ciekawe. Jeśli chcecie, żebym z tego nagrał film, to mogę coś zrobić, ale to bym się w OBS-ie musiał trochę pomęczyć, żeby to przechwytywać. No i tak to wygląda. Nie wiem, co tu mogę jeszcze kliknąć. View map, technologia, produkcja. Ciekawa gra.